Tak, w Świętej Annie mam też, mam też Konrada, Anię, Agnieszkę i naszego opiekuna, księdza Sergiusza, którzy są tutaj na spotkaniu w Strasburgu. Ale o tej pokorze, to znaczy chciałabym się z wami podzielić pewnym doświadczeniem, które, z którym no sama musiałam się zetknąć i było to dla mnie coś także trudnego. To było właśnie ta, to zaufanie i ta, ta pokora w praktyce, dlatego że no wydawałoby się, że um, wyjechaliśmy na zachód, że jesteśmy w mieście europejskim. Natomiast ja muszę przyznać, że trafiłam do, um, można powiedzieć, pod względem standardów życia najgorszego miejsca zamieszkania, jakie, e, jakie miałam podczas moich e, siedmiu ostatnich spotkań. I kiedy weszłam do mieszkania, w którym była pani i trójka dzieci, które wychowuję samotnie, pomyślałam sobie, no nie mam szczęścia w tym roku, ale jakoś przeżyję. Drugiego dnia pomyślałam sobie, że moje myślenie było całkowicie głupie, dlatego że to, że trafiłam do tej rodziny, nie jest przypadkiem. Trafiłam do tej rodziny, ponieważ ona sama chciała przyjąć do siebie pielgrzyma, a zadaniem pielgrzyma jest przede wszystkim przyjmowanie, zaakceptowanie tego, co jest nam dane, ale także niesienie świadectwa, bo nie możemy zapominać, że jesteśmy tutaj na pielgrzymce. I to, co jest ważne, to to, że ta rodzina, ta rodzina przyjęła nas tym, tak jak tak naprawdę mogła. Czyli dawała nam wszystko, co mogła dawać, a może są to skromne rzeczy, ale swoją serdecznością podbiła moje serce, a także serce Halinki, z którą e, mieszkam razem. Co ważne, jest to rodzina, która nie chodzi do kościoła. W tej rodzinie było jeszcze dwoje innych dzieci, które zostało zabrane przez pomoc społeczną. Mieszkam w budynku, w którym mieszkają tak naprawdę sami imigranci. Mamy, um, mamy osoby z Konga, które są chyba naszymi sąsiadami z góry. Obok mamy Turków. E, zresztą ta pani też pochodzi z w takiej małej wysepki koło Madagaskaru, e, Réunion. Um, I są to osoby, które na co dzień nie, ma, nie, nie mają wiele do czynienia z Kościołem. W ogóle to, że jestem w tej parafii, stało się dlatego, że pani jakoś przypadkowo na ławce zobaczyła kartkę, gdzie było napisane, że są poszukiwane rodziny, które mogłyby do siebie przyjąć na kilka dni młodych. I pomyślała, że, że także może kogoś przyjąć.
Zaczęliśmy się zaprzyjaźniać ze sobą. Ym, jeszcze jeśli chodzi o dzieci, ym, dziewczynka, bo to tak mam, jest chłopiec, który ma jedenaście lat, dziewczynka trzynaście i jeszcze starszy brat, który ma y, dwadzieścia dwa lata. Dziewczynka, która ma trzynaście lat, w ogóle nie jest ochrzczona. Ym, nie zna modlitw. Ja znam modlitwę po francusku Ojcze Nasz. Zaczęłyśmy tę modlitwę odmawiać wspólnie. Najpierw powiedziałam jej, żeby spróbowała się nauczyć tej modlitwy, ponieważ słyszała ją już kilka razy w swoim życiu. I e, następnego dnia, kiedy, kolejnego dnia, kiedy wstałam rano, dziewczynka podeszła do mnie i wyrecytowała mi całe Ojcze Nasz. Myślę, że jest to jedno z najpiękniejszych doświadczeń, jakie miałam tutaj w trakcie europejskich spotkań młodych. Też e, dlatego, że nie sądziłam tak naprawdę. Jest to moje siódme spotkanie. Co roku jestem tutaj e, na, w kolejnych miastach, które organizują europejskie spotkania. I prawdę mówiąc, nie sądziłam, że mogę odkryć jeszcze coś nowego. Tutaj naprawdę zostałam zaskoczona, ale no też jest to dla mnie duchow, w sposób duchowy, ale także tutaj tak naprawdę poczułam się prawdziwym pielgrzymem. Przed wyjazdem z domu mój tata dał mi różaniec. Te różańce w tej formie, którą rozprowadzał brat papież Franciszek, w formie tych leków Misericordina. Mój tata dał mi jedną Misericordinę i powiedział, że jeżeli ktoś będzie potrzebował zażyć leku, to mogę mu dać. Już wiem, komu przekażę ten różaniec.
Dziękujemy, Kasia. Dziękuję. Jeszcze skromnie Kasia nie, nie powiedziała, że były przed nią trzy osoby, które niestety przeszły na drugą stronę, to znaczy nie zostały u tej pani. Widzicie, to jest, tak jest w Ewangelii. Ewangelia nam mówi, że przez przypadek znajdujemy się obok kogoś, kogo możemy obdarzyć życzliwością, dobrocią, przyjaźnią. W naszych miastach, w naszych miejscowościach, gdzie żyjemy, jest tyle takich sytuacji, gdzie kogoś przez przypadek możemy spotkać. Przed wyjazdem na spotkanie europejskie Nawojka i cała ekipa z poznańskiego, poznańskiej diecezji przygotowująca się przy kościele Świętego Wojciecha, taki przypadek spotkali przez przypadek właśnie. Nawojka chciał powiedzieć nam o, o patrz.